Myślę, że pierwsza edycja Voice'a to były niezbadane tereny. To były pierwsze próby i tak naprawdę mm, to był program, który tworzył się na bieżąco. Pamiętam, że Rafał Brzozowski, który dzisiaj naprawdę daje sobie bardzo dobrze radę na scenie, przeze mnie nie został zakwalifikowany do finału.
Trzydzieści pięć, sześćdziesiąt pięć.
W tym sensie to był mój błąd. <laughs> Ale Rafał sobie doskonale daje radę dzisiaj. A więc to jest dowód tego też, że program powinien troszeczkę uczyć od początku każdego z uczestników, że na każdym etapie ktoś odpada. Ale to nie jest koniec świata. Być może to jest początek czyjejś drogi. Być może to jest pierwsza kłoda rzucona komuś pod nogi, którą po prostu trzeba przeskoczyć.